Mój maraton Star Butterfly kontra Siły Zła dobiegł końca. Na moim kanale możecie obejrzeć materiały, w których omawiałem każdy z poszczególnych sezonów. I teraz nadszedł ten czas, czas na moje wrażenia z finałowej serii powszechnie krytykowanego zakończenia. Niestety sezon czwarty mnie rozczarował. Już trzecia seria miała swoje problemy, ale nadrabiała ciekawym wątkiem cudownej Eklipsy, jednak kulminacyjny sezon to jedna wielka chaotyczna zlepka większości nietrafionych pomysłów i coraz bardziej zatracającej się natury abstrakcyjnych gagów na rzecz wszelakich kombinacji shiperskich, pisanych chyba tylko w celu pobudzenia fandomu, a nie wynikających z chęci przeprowadzenia płynnej narracji. A przecież samo podłoże jest naprawdę świetne, bo władzę w królestwie obejmuje prawowita królowa, niesłusznie oskarżona Eklipsa, a ustępująca z tronu Star służy jej radą. To całkiem zmienia układ społeczny i polityczny w Mewni. Wydane zostają nowe dekrety przywracające potworom ziemię, które utraciły na rzecz ludzi, a ci na przykład zostają bez dachu nad głową. To wszystko prowadzi do niepokoju w królestwie i pogłębienia się dyskryminacji mimo dobrych chęci Eklipsy. Dodatkowo obecna królowa próbuje uwolnić z kryształu swojego męża, Glabgora, lubującego się kiedyś w pożeraniu mieszkańców. Cały ten skomplikowany aspekt społeczny i kwestia umiejętnego sprawowania władzy to pomysł na ciekawą narrację, która dodatkowo może nieść uniwersalne przesłanie w temacie akceptacji. Jednak nic z tych rzeczy. Przygotujcie się na powolne rozpoczęcie sezonu z nieustannymi poszukiwaniami królowej Moon, co zabija całkowicie humor i dynamikę gagów, a następnie zapnijcie pasy, bo czeka was jeszcze większa eskalacja teen dramy niż w trzecim sezonie. Ciągłe powracanie wątku Marco i Star, w tym klątwy łączącej ich uczucia, podczas gdy Star jest z Tomem. Hipokryzja Star, która wkurza się na Toma, bo ten śmiał wyżalić się swojej mamie, że jego dziewczyna całowała się ze swoim najlepszym przyjacielem. Marco i Kaylee umawiający się ze sobą jako ci kumple od zerwania i nagle zrywają ze sobą off-screen i mógłbym tak wymieniać aż do finałowego zerwania Toma ze Star i powrotu uczucia Marco i Star, ale naprawdę miałem już tego dość. Ten serial na przestrzeni trzeciego i czwartego sezonu tak bardzo zniesmaczył mi te wszystkie melodramatyczne wątki, że zwyczajnie miałem już gdzieś kto jest z kim. Zależało mi jedynie, by Tom wyrwał się z toksycznej relacji i był wreszcie szczęśliwy, a Eclipsa mogła wreszcie założyć swoją upragnioną rodzinę i nie być za to dyskryminowaną. A reszta tych nastolatków bawiących się uczuciami innych i twórcy to normalizujący kompletnie mi wisieli na tym etapie. Jednak to, co najbardziej psuje cały wydźwięk serialu, to tragiczne zakończenie. Rozpocząłem ten maraton, bo nasłuchałem się wiele o tym, jaki finał jest właśnie tragiczny i chciałem na własnej skórze przekonać się, jaką sinusoidę będę przeżywał, oglądając tę kreskówkę. I muszę przyznać, że nie myliliście się. Finał jest naprawdę kuriozalny i wypacza całkowicie puentę czy rozwój niektórych bohaterów. Bo wiecie, według twórców lekarstwem na dyskryminację, wieloletnie podziały społeczne w Mewni jest pozbycie się magii. Nie to, co sugerowali w środku sezonu w takich odcinkach jak ten z meczem Cornballu, czyli nadzieja w nowe pokolenie i zmiana władzy na bardziej przyjazną dla każdej jednostki. Nie, trzeba usunąć magię. To ona wszystkiemu winna, a nie jej użytkownicy, którzy wykorzystywali ją w konkretny sposób. Mało tego, wiele istot jest stworzonych z magii i po jej usunięciu dosłownie zginą, jak taka Hekapu czy Glosric i nawet inni członkowie komisji regulującej magię. I to się de facto dzieje, co jest potraktowane w formie żartu albo whataboutyzmu w celu przebicia dołującej sceny. Dawno w żadnej kreskówce nie widziałem tak lekko potraktowania faktu, że wymazuje się część egzystencji. Naprawdę nie lepiej było zjednać Mewnian i potwory w walce przeciwko szalonej Ninie pragnącej eksterminacji, ale to, co zrobili z Moon, no to już jest karygodne i kuriozalne. Okazuje się, że to matka Star wspierała w ukryciu bunt zindoktrynowanej Miny przeciwko Eklipsie.
To jest jakiś niespotykany poziom hipokryzji i zabicia rozwoju postaci. Bo wiecie, na przestrzeni całego serialu byliśmy świadkami, jak ta prostolinijna królowa odsłania przed nami widzami coraz więcej kart i pokazuje twarz czułej i wspierającej matki, troszczącej się o królestwo i poddanych. Mało tego, zaczęła dostrzegać, że potwory nie różnią się tak bardzo od reszty mieszkańców Mewni, co było podkreślone w trzecim sezonie, gdy spotkała się z Ropuchem, redefiniując tym samym swoje poglądy. A co robi w finale? Wysyła rasistowską lunatyczkę wraz z członkami komuny, jaką utworzyła, z bronią masowego rażenia na prawowitą władczynię królestwa Eclipse i jej rodzinę, których społeczeństwo zaczęło akceptować. Ciągle mówi coś o braku zaufania względem królowej, a tymczasem to Eclipsa bezpodstawnie została zamrożona w krysztale przez sfałszowane dowody w postaci kronik historycznych. I to Moon traci zaufanie własnej córki. To się kompletnie nie trzyma kupy, wiedząc, jaką drogę przeszła matka protagonistki. Dodatkowo za swoje czyny nie poniosła żadnej kary i wszystko zostało jej wybaczone po słowach ups, to była pomyłka. Konsekwencje nie istnieją. Owszem, w czwartym sezonie było kilka naprawdę dobrych epizodów, ale finałowa Deus Ex Machina zaburzyła mi wydźwięk całej produkcji. Muszę jednak wspomnieć o moim ulubionym epku, który dzieje się w głowie powszechnie znienawidzonego Globgora. Do jego umysłu wkrada się bowiem Eclipsa, jesteśmy świadkami ich uroczej randki i pierwszy raz widzimy, jaki jest tak naprawdę pożeracz ludzi, czy tam górników. I jak bardzo zmienił się dla swojej ukochanej. Była to cudowna odskocznia od pędzącej, kiepsko napisanej teen dramy, a sam epizod subtelnie i z wyczuciem poruszał tematy akceptacji, odmienności i powierzchownego oceniania przez innych. Niestety finał serialu nie był w ogóle subtelny i wyrzucił do kosza wszelakie konsekwencje, serwując nam Deus Ex Machina znikąd w postaci zamykającego się portalu doprowadzającego do fuzji uniwersów, a tym samym eskalując jeszcze większy problem podziałów społecznych czy problematyki władzy, co nawet widzimy w przebitkach coraz to trudniejszej koegzystencji wynikającej z wybuchu. Sam aspekt usunięcia magii i wymazania przyjaciół czy spersonifikowanych czarów składających się z niej nie jest nawet objęty żadną dyskusją etyczną. Jakakolwiek problematyka poświęcenia jednostek na rzecz zatrzymania maszyn nie istnieje, a naszym bohaterom podjęcie decyzji przychodzi niezwykle łatwo. No ale hej, ważne, że wyrzuty sumienia można zabić żartami i wkurzającej Ponyhead i ważne, że Star i Marco wreszcie będą razem po tym, jak zniszczyli wszechświat, prawda? Prawda? A wy jak oceniacie finał Star Butterfly kontra Siły Zła? Bo ja jestem po prostu zły. I jedzcie ciastka, tylko te dobre, niedobre są niedobre. I dziękuję za wspieranie mojej twórczości poprzez postawienie mi kawki do ciastka, link w opisie.